Dzień dobry. I zbieramy się powoli. Co nie, Ula? Ubieram buciki. Wszyscy zwarci? Gotowi?
Mhm. Mhm.
Mhm. Pada deszcz w Warszawie. I zdaliśmy już bagaże. Super miła pani, co nie, Ewelinko? Tak. No, więc lecimy dalej. I jesteśmy już po tej dobrej stronie lotniska, czyli już po przejściu wszystkich kontrol. Czekamy na nasz samolot. I jeżeli nie wiesz, co się dzieje, to lecimy właśnie do Hiszpanii, ponieważ e, próbujemy się nauczyć, jak to jest podróżować, aby w przyszłości podróżować jeszcze więcej. No i korzystamy z okazji, że możemy. Chociaż e, ten wyjazd zarezerwowaliśmy jeszcze zanim otworzyłem firmę, ale już postanowiliśmy się trzymać tego i lecimy dalej. Więc najpierw mała wyprawa na około dziesięć jedenaście dni do Hiszpanii, a potem będziemy rozszerzać nasze horyzonty. Dwunasta runda. I jesteśmy w Hiszpanii.
Podróż minęła bardzo dobrze, Ula spała część drogi, potem się bawiliśmy. Piotrek czytał, się bawił, więc też bardzo dobrze. No i jesteśmy, Hiszpania, moi drodzy. I to jest uwaga, rada turystyczna. Jedna osoba zajmuje się bagażami, czyli Mirek niesie wszystko, a jedna osoba zajmuje się dziećmi. I teraz czekam na kupno biletów, aby pojechać autobusem. Tu się kupuje bilety, a tu się jedzie autobusem. Więc dotarliśmy do naszego miejsca zamieszkania, gdzie będziemy mieszkać przez najbliższe prawie dwa tygodnie, więc zapraszam do prowadzenia. Więc to jest nasze mieszkanko. Dzień dobry, to ja. I tak, mamy sypialnię numer jeden. Bardzo mało, ale przyjemną. Cześć. Tutaj mamy łazienkę numer jeden. Mamy kuchnię, dość dużą, przestronną. Tu mamy pokój gościnny, gdzie będę wieczorami zmieniał świat na lepsze. Mamy balkon, gdzie siedzi właśnie Piotrek, czyta komiks. Tam dzieci ze szkoły grają w piłkę. Tu jest jakaś katedra albo coś w tym stylu. Całkiem przyjemny widok. Mamy łazienkę numer dwa, gdzie też jest jakaś wanna. I ostatnia sypialnia numer dwa. Cześć Ula. Zmieniamy ubranie, przebieramy się i lecimy coś zjeść. Idziemy do morza? Tak na pierwszy rzut oka Barcelona jest całkiem znośna. Wszędzie wąskie uliczki, wszędzie cudownie, wszędzie wspaniale. Idziemy nad morze. Widać już statki, więc jest duża szansa, że tam jest morze. I już jesteśmy w domku. Zrobiliśmy dużo kilometrów. Teraz delektujemy się wybornymi specyfikami. Co nie, Ula? Żyjesz? Jednym z naszych celów w Barcelonie jest zwiedzenie jak najwięcej miejsc z listy Światowego Dziedzictwa UNESCO. I jak się okazało, w Barcelonie jest takich miejsc raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem.
Plus ósma, ale nie po drodze, tutaj. W najbliższych dniach mamy zamiar te wszystkie miejsca zwiedzić. My znajdujemy się gdzieś tutaj. O, tu gdzie jest rączka. Przechodziliśmy dzisiaj parę metrów koło tego, ale już byliśmy troszeczkę zmęczeni, więc ominęliśmy. Natomiast w następnych dniach to wszystko jakoś się uda zwiedzić. Plan na najbliższe dni jest bardzo prosty, czyli z rana będzie bieganie, potem będzie zwiedzanie, potem będzie praca w chwili, gdy Ula będzie spała, potem znowu trochę zwiedzania i znów praca. I tak dzień w dzień. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Co nie, Piotrek?
Mhm.
Jak się bawisz?
Spoko.
Co czytasz?
A być mówi? Nie.
Dobra, mamy już wieczór. Planowanie zwiedzania, planowanie biegania. Idzie całkiem dobrze, chociaż ta mapa jest bez sensu, ponieważ <laughs> zamiast ciekawych miejsc pokazuje na przykład, gdzie jest Night Cart, albo e, Segway Tour, albo City Tour. Ale coś spróbujemy, więc już parę miejsc wyznaczonych. Teraz tylko biegać i zwiedzać. Nie przedłużając zbyt długo. Do zobaczenia jutro.